Odkryj sekret zdrowej, promiennej skóry dzięki terapii laserowej wykorzystującej światło żółte. Zastosowanie terapii laserowej wykorzystującej światło żółte to klucz do walki z trądzikiem aktywnym oraz różowatym, przebarwieniami i naczynkami krwionośnymi. Skóra odzyskuje swój blask dzięki redukcji porów, kontroli nad wydzielaniem sebum, redukcji zmarszczek oraz stymulacji produkcji kolagenu. To więcej niż tylko zabieg. To rewolucja w leczeniu i pielęgnacji skóry. Teraz możesz cieszyć się zabiegami laserowymi przez cały rok, nawet latem, bez obaw o efekty niepożądane bądź opuchliznę. Dzięki innowacyjnej terapii laserowej wykorzystującej światło żółte, Twoja skóra może być piękna i zdrowa, niezależnie od pory roku. Dzięki zabiegom z wykorzystaniem żółtego światła możesz uniknąć bólu podczas wykonywania procedur laserowych. Docenią to szczególnie osoby wrażliwe na ból. Zapomnij o długiej rekonwalescencji po zabiegu laseroterapii. Dzięki tej technologii terapia staje się nie tylko skuteczna, ale też wyjątkowo przyjazna dla skóry. Zapewnia szybki powrót do pełnego zdrowia natychmiast po wykonaniu zabiegu. Dla osób o intensywnym trybie życia to prawdziwe rozwiązanie, które pozwala dbać o skórę bez utraty cennego czasu. Osiągnij szybko i skutecznie poprawę w wyglądzie skóry. Już po pierwszej serii możesz doświadczyć natychmiastowego efektu wow, widocznego gołym okiem. Dodatkowo terapia laserowa wykorzystująca żółte światło stymuluje produkcję kolagenu i elastyny. Odzyskaj pewność siebie i dobre samopoczucie dzięki wykorzystaniu rewolucyjnej technologii laseroterapii. Odkryj nową wersję siebie i ciesz się promienną skórą każdego dnia.